Może kolejny zobaczmy. Tak jak mówiłem, w cieście jedzą po podróży, miały do tego dostęp cały czas. Wróćmy się jeszcze może tutaj. No pięknie, w pięknej kondycji. Kolejny obok. Tutaj odrobinę więcej pszczół. Przechodząc tutaj, rozkładałem nasze apidee. W tym miejscu zgadza się. Obok nas dzisiaj przyjechał hodowca, do którego ulików za chwilę podejdę. Kolejny ulik. No piękna, piękna kondycja. Wczoraj, tak jak wspomniałem, nie było aż tak gorąco. Widać witalność pszczół towarzyszący matce. No gdzieś tutaj nie mogę dotknąć. Na początku, gdy dojechaliśmy, tak jak wspomniałem, tutaj to są uliki, ciężko powiedzieć, tak jak niektórzy mówią, chińskie, czyli podróbki, ponieważ wlotek, tak jak widzimy, jest na środku. Tutaj też wejście główne nie jest tylko jakiś otwór boczny. Matthias Hack, znany hodowca. Nasze uliki. Przechodząc dalej, tutaj również Matthiasa.
Tutaj też niedaleko nas. Tutaj uliki Mini Plus. Kraty dronowe jak najbardziej. Daszki poprzykrywane. Tak, są puste palety. W tym miejscu, tylko teraz za chwilkę pokażę na prawo, to było nasze pierwszy rok naszego przyjazdu. Tu są jakieś własnej roboty z wizytówką, aby się nie pomylić. Apidea pomalowana. No tutaj tak ustawione można byłoby troszeczkę bardziej na boki, ale to już jak kto uważa. 7 czerwca trutowisko funkcjonuje, jeśli się nie mylę, od 17 maja. W tej chwili już mówię, tutaj troszeczkę bardziej zarosło przez te lata. Wiele osób stawiało tu wcześniej, no ale teraz wyszukują te bardziej, mniej zarośnięte, aby lepiej było matce wylecieć na lot godowy. Pierwsza grupa rodzin ojcowskich. Każdego roku średnio Ralf przygotowuje około 33 rodzin ojcowskich. W tym roku linia B4. No już jest to krzyżówka Ralfa, linia, którą Ralf pozyskał od Nelsessera. 434, tak ona się wywodzi od początku, taką ma nazwę. Ralf tutaj pooznaczał na swoich ulikach. Zobaczmy z tej strony. Mówię, jest odrobinę, jest wylot pszczół, może nie aż tak intensywny, bo jednak te 12 stopni w tej chwili to tutaj jest dość duża rosa, ale jeśli tylko lepiej się rozpogodzi, na pewno pszczoły ruszą do działania, bo jest tu możliwość lotu. Tutaj 6 ulików. No, te zielone znane są u nas w Polsce. Oryginalny Apidea. Po drugiej stronie Jeśli dobrze pamiętam, tutaj akurat Klausa, ale tutaj miewał Ralf swoje uliki. No, stojaki wyspawane, zaraz pokażę jego budowę, bo jest dość ciekawa. W taki sposób. I wtedy ustawiamy na niego idealnie 4 APD. Dość wygodny stojak na śrubie. Dużo można zabrać podczas transportu. Linia B4, czyli 434, jej pochodzenie. Tak jak Ralf wspomina na swojej stronie, podczas testu higienicznego wypada naprawdę rewelacyjnie. Nie podał już określonych liczb, nie podał już dokładnych wyników. Odnośnie rojenia się potwierdził, że daje im piątkę, maksymalną ocenę. Pszczoły w ogóle się nie roją. Co do łagodności, jako że jest to pszczelarz zawodowy, mówi, że używa podkurzacza, ale na tyle jest to dobra i łagodna pszczoła, że jednak do niej nie jest to potrzebne. Tak i powolutku. Tutaj w takim, można powiedzieć, zagajniku kolejne uliki weselne. Raczej podwójne na ramce Mini Plus. I już wracając do rodzin ojcowskich, tak jak co roku Ralf około 33 rodzin ustawia, aby zakopulowały z królowymi. Tutaj widzimy 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 rodzin, lecz są jeszcze w innych miejscach ustawione, po to by było lepsze krzyżowanie, aby jednak królowe, które wylecą przykładowo na zachód albo bardziej na wschód, miały zawsze dostęp do trutni danej linii, linii B4 RKR, czyli Ralfa Kolbego. Linia ta pochodzi od Old Buckfast, czyli stara linia brata Adama. Tak jak Ralf wspomina, jest to linia, która ma cechy prawdziwego Buckfasta. Pszczoła od bardzo żółtej do delikatnie brązowej. No mówię, ze względu na ten mniejszy lot, no nie zauważymy tego na wylocie pszczół. No tutaj jakieś delikatnie czyszczenie pszczółek, no bo jednak dzisiaj tutaj Ralf robił kontrolę swoich rodzin.
Jeden hodowca podszedł do nas, aby porozmawiać. Jednak ten język mój nie jest do końca taki, jaki powinien być. Wspomniał, że jego synowa jest z Poznania, co było w tym dość śmieszne. Mówił, że Polacy to są dobrzy ludzie, nigdy złego słowa nie powie o niej, czyli jako o Polce. Jestem w tej chwili powrotnie przy naszych ulikach. Tak jak co roku naszym obowiązkiem jest, o, może tutaj odsunę trawę, dostarczenie ulika z kratą dronową 5,2 mm, czyli to jest krata, która nie pozwala rzekomo, no w razie występujących trutni, bardzo rzadko to się trafi, ale może wystąpić, że jednak przy zasiedleniu trafi się truteń w takim uliku, to aby taki ulik nie pozwolił wylecieć, ta krata blokuje wylot tego trutnia. Czasem, gdy robiłem przeglądy po powrocie po dłuższym czasie, no taki truteń leży albo na dnie, albo już pszczoły no powolutku wynoszą go. Główka, tułów i opuszczają, no wynoszą go po prostu z ula dla higieny własnej. Te uliki mają ciasto, tak jak pokazywałem na początku w filmie. Mają pokarm, tutaj jest dużo, dużo kwiatów, jest z czego mają możliwość zbierania. Spać raczej tutaj nie występuje. Ważne jest to, żeby one tutaj kopulowały, aby one jednak bezpiecznie mogły polecieć na lot godowy, aby bezpiecznie się unasieniły. Ilość trutni, którą Ralf tutaj dostarczył rodzin ojcowskich, no jest wystarczająca, wystarczy dla wszystkich, aby mogły się bezpiecznie unasienić. No sami wiemy, czasami wystąpi jakiś ptaszek, wystąpi no jakieś no, zamieszanie królowej, niewłaściwie trafi. Były przypadki, że królowa zabłądziła i na przykład razem z grupką pszczół uwiązała się pod ulikiem, zamiast wchodząc do ulika. No są różne sytuacje, różne momenty, gdzie czasami ten lot godowy, chociaż tyle kilometrów przejedziemy, tak jak w naszym przypadku my z Polski, no to jest naprawdę z Lubelszczyzny kawał drogi, to jednak taki ulik no nie zostanie unasieniony i wracając widzimy garstkę pszczół, Brak matki, no i jakieś zaczątki mikromateczników. No i wtedy wiemy, że taki ulik się już nie unasiennił, no ale jednak wolimy, żeby te nasze uliki wracały z królowymi, królowymi jędrnymi, dużymi, takimi królowymi, które przyniosą nam dobry efekt. Od kilku dni na stronie nie tyle Europejskiego Stowarzyszenia Hodowców Pszczół Buckfast, co na stronie Karl Keherl, zalinkuję na dole. No, w bardzo długim oczekiwaniu pojawiły się moje rodowody z ubiegłego roku, królowych, które tutaj dostarczyłem. Została zaktualizowana baza. Dosłownie dwie królowe, no jednak opiekun prowadzący to adnotację nie wprowadził królowych ze względu, że ich właściciel, od których pozostałe, no, od którego otrzymałem królowe, nie wprowadził ich na listę. Także ja nie mogę udostępnić rodowodów królowych, które nie są wpisane. No, ale ja znam ich pochodzenie, znam, z czego one pochodzą, są w tej chwili u mnie w ocenie terenowej. Także mogę ich właściwie ocenić. Wielu polskich pszczelarzy ma problem, jak odczytać rodowody pszczół Buckfast, jak one powstają, z czego one się składają. Na stronie mojego kolegi Edwarda Fiłkowskiego, którego w tej chwili tutaj pozdrawiam, znajduje się bardzo czytelny opis, w jaki sposób najlepiej rozczytać, z czego się składa, z jakich punktów. Bez problemu googlując jego stronę internetową będziecie mogli zobaczyć, no i już powiedzmy nauczyć się czy przeczytać skróty hodowców. No już to jest już głębsza sprawa, też można to odczytać w internecie. Tak jak u mnie jest kod KKS, czyli Karol Kamiński i Szastarka, czyli moja poczta. No taki kod dostałem na samym początku. No i większość hodowców ma takie skróty, czy to dwu, czy trzy, no, znakowe. Chyba w tej chwili jesteśmy już ostatni na tym trutowisku. No, w powietrzu widzimy, latają pszczółki. Widzimy, no jednak przy tej temperaturze one dzisiaj na pewno nie zrobią lotu godowego. Ale miejmy nadzieję, gdy tylko pogoda się zmieni, będą mogły wylecieć. Dziękuję ślicznie za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam do subskrypcji, odwiedzenia naszej strony internetowej. Do usłyszenia. Cześć!